Witam. Moje nazwisko Wiesław Kozłowski, znajduję się teraz na Azorach i yy, przy ulicy Stachiewicza i Wybickiego i po prostu yy, chciałem nagrać film o, o masonerii oświeconej, yy, o rytuałach yy, masonerii, o krwawych rytuałach masonerii oświeconej, yy, o Hiramie Abifie, o handlu dziećmi, handlu organami i zacznę właśnie od Azorów. I także mówię o grupie przestępczej w Krakowie. Nagłaśniam temat grupy przestępczej w Krakowie złożonej z funkcjonariuszy publicznych, którym nic nie można zrobić jak na razie, bo są członkami masonerii. I wykładam, uczę języka Głagolica na kanale Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan i tam też ujawniam właśnie grupę przestępczą i mówię o masonerii i tam są playlisty różne i na masoneria w Polsce. Pokazuję ten. I teraz chciałem o tej sprawie. piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o dziesiątej w Sądzie Okręgowym w Krakowie, sala L dwieście dwadzieścia dwa, ulica przy rondzie siedem Kraków, odbędzie się sprawa przeciwko zażalenie na moje, na umorzenie postępowania wszczęcia śledztwa przez prokurator Frankowską z Wieliczki. Tu chodzi o to, że po prostu sprawa jest przeciągana od dwóch lat i jeśli by to było nagłośnione i sędzia by tego nie umorzył, no to po prostu masoneria wtedy już przestaje istnieć, ponieważ tam jest za, zamieszanych coś z pięćdziesięciu członków masonerii przynajmniej, funkcjonariuszy publicznych, no i po prostu zamieszani są też, mam dowody na Ziobro, na, na, na Mikołaja Pawlaka, rzecznika praw dziecka, no i wielu, wielu innych osób. No i, i na przykład, dobrze, to może później. Teraz pokazuję, tutaj zaczynam od garażu, właśnie jak się wychodzi z bloków na Stachiewicza i tu jest symbolika A T, to znaczy to jest związane z, z Hiramem Abifem, no i to jest tak samo A T, to będzie symbolika A T uczeń, czyli mason uczeń, mason czeladnik i mason mistrz. To będą trzy rodzaje A T, zobaczycie, bo oni sobie tak znaczą, a takie duże A T to znaczy, że tutaj coś już blisko jest. I to powstało w dwa tysiące osiemnastym i to jest napis W F Mon. Mon to znaczy księżyc. W F to nie wiem, co, co oznacza.
Niedaleko od tego garażu jest Instytut Dermedic Wybickiego czterdzieści dwa. To jest medyczny instytut. <clears throat> Instytut Medycyny Estetycznej. Później mamy y, Bernadeta Reichter, gabinet lekarski ginekologiczno-położniczy, ulica Józefa Wybickiego czterdzieści. I to jest, to jest po prostu, tutaj jest ważne, napis S E P. S E P oznaczy, y, oznacza klan, przyle-, przynależność do klanu. I <clears throat> tutaj y, proszę sobie zobaczyć opinię na ranking lekarzy i najlepszy lekarz y, właśnie y, dotyczącego Bernadety Reichter, gabinet lekarski ginekologiczno-położniczy. Ja po prostu tylko pokazuję to, pokazuję, żeby pewne rzeczy tutaj, żebyśmy po prostu, bo policja na razie nic nie robi z tym, żeby to po prostu sprawdzić. Nikogo na razie nie oskarżam yy, i po prostu pokazuję pewne rzeczy. Yy, no bo tutaj, żebyśmy przeanalizowali, czy, czy tu nie dochodzi do czegoś, no i żeby się policja wreszcie zainteresowała, bo na razie komendanci udają głupa i przykrywają wszystko. Zaraz potem tu jest takie, nie wiem, tu mieszkają jacyś złomiarze, skupisko jakieś złomu, różne jakieś, yy, no ogólnie śmieci wszystko. To jest Wybickiego trzydzieści osiem. I, i tutaj jest właśnie yy, zaraz yy, z, z, dalej, jak idzie się, to w ogóle chciałem pokazać, tu jest taka dziura w, w ogóle yy, w siatce. I jeszcze zauważyć, że ten domek, ten złomiarzy, yy, po prostu on jest, yy, on jest yy, tak jakby nieogrodzony tutaj. Znaczy tu jest ogrodzenie, ale tutaj jest jakby, nie wiem czy tu, on tak jakby graniczy z, z przedszkolem właśnie. Nie będę przechodził tu przez siatkę, tylko pójdę dalej, bo tu jest właśnie przedszkole i tu jest właśnie yy, przed wejściem do przedszkola jest dziura w siatce. Tu przed wejściem do przedszkola jest napis y, flash.
Flesh po angielsku to znaczy mięso oddzielone od skóry. I od razu, bo wiele komentarzy, jak mówię o tym flesh, to jest, że jakieś że flash, to jest zdjęcie. Nie mówię flash, tylko wyraźnie flesh. A jeśli ktoś chce, to wystarczy wpisać, bo w tych Google tłumaczach to są różne. Najlepiej sobie wpisać w Google flesh, <clears throat> tak jak tutaj piszę, i zobaczycie o makabryczne, i o gra, grafika i makabryczne zdjęcia, bo to jest właśnie mięso oddzielone od skóry. Czyli handel organami, można to po prostu mówić. I teraz wychodzimy, jest jakaś firma Kamsoft, ale myślę, że bardziej chodzi tu, proszę zobaczyć, przedszkole Wybickiego trzydzieści dwa, kolorowe. I no myślę, że policja się powinna tym zainteresować. No ale policja nie chce się zainteresować takimi rzeczami, no bo kryją handel dziećmi w Krakowie. No i bo kryją to ko- komendanci. Więc ja mówię o zwykłych policjantach. Popatrzcie się, tu jest, tu jest ten dom złomiarzy. No nieciekawie to wygląda. A tutaj macie tą dziurę. Więc ja mówię, ja po prostu pokazuję fak-, faktu, fakty. Oczywiście, jeśli ktoś chce mnie <clears throat> po prostu zakładać mi jakieś sprawy, o pomówienia czy, czy coś, to tylko żeby były jawne. Bo po prostu ja uważam, stosuję tu artykuł dwadzieścia sześć obrony koniecznej, ponieważ w sądzie są układy, masoneria ma swoich ludzi i po prostu, no, a ludzie są obojętni na krzywdę, póki im, im się krzywda nie stanie, ich dzieciom, no to po prostu są obojętni na krzywdę. No i mówię, apeluję, żebyście nagłaśniali tą sprawę piętnastego kwietnia, no ponieważ jeśli by sędzia nie umorzył, nie, nie był w stanie umorzyć tej sprawy, to po prostu, no to padną układy. Bo y, sąd krakowski to jest największa szycha masońska w ogóle. W ogóle ja uważam, że handel dziećmi jest w całej Polsce, ale, ale właśnie Kraków rządzi. No i Kraków ma, ma właśnie układy z politykami. Andrzej Duda, tutaj człowiek, który mi porwał dziecko, Adam Dubin, naukowiec <coughs> klasy światowej, <coughs> po prostu używa swoich ludków ze sądów, z prokuratury, z policji, z masonerii. No i tak samo układy.
Z, ma ze zna, znajomego ze studiów y, Juliana Kornhausera, który jest teściem Andrzeja Dudy. Dziękuję za uwagę. Udostępniajcie, bo kiedyś może to was spotkać. Nagłaśniajmy i, i pokazuję symbolikę po to, żebyście zauważyli, zauważali takie rzeczy. I moje nazwisko Wiesław Kozłowski, mój numer telefonu sześć dziewięć sześć sto trzydzieści pięć dziewięćset dziewiętnaście. Możesz zadzwonić, przesłać informację albo na Facebooku na Wiesław Kozłowski. Pozdrawiam.